Przeszukując internet, znalazłem najlepszy mikrofon do podcastów Rode Podcast. Rode ma zawsze genialną jakość. Może są troszeczkę duże, ciężkie, ale jakość jest niesamowita. Ma najlepsza w bezprzewodowych. A podcastowych? Sprawdźmy to. Na opakowaniu widnieje informacja Broadcast Quality, XLR USB Connectivity, to ważne, Studio Grade Processing. Otwórzmy. O, Matrioszka style. O. Taram. Ah. Filtr. Okay. Wszystko to pachnie pięknie. Przewód, którego nie możesz kupić oddzielnie, co jest ciekawe. Jest to genialny przewód, dlatego iż jest bardzo wysokiej jakości i bardzo długi. Możesz kupić tą wersję krótszą, tej długiej już nie. Trzeba kupić mikrofon, co jest ciekawe, ale mogłoby być dostępne. Urządzenie jest ciężkie. Z tyłu mamy XLR USB, a to jest ważne, czyli ma własne zasilanie i to mi się podoba. Znaczy wzmacniacz w sumie to jest ciężki, genialnie wykonany.
I po podłączeniu tak go słychać. Dajmy troszkę więcej gaina, maksymalny gain. Mamy tutaj dźwięki różne, jakbyś chciał sobie podłożyć. Możesz więcej tutaj dodać swoje. Dobrze, już wyłączmy te dźwięki. Klikając na urządzenie mamy Xcutter, mamy Noise Gate, mamy kompresję, High Pass Filter, maksymalny gain, to, który uzyskamy, to 63. Myślę, że możemy troszkę zmniejszyć nawet. High Pass Filter, powłączamy sobie wszystko. Noise Gate'a. I z Noise Gate'em, proszę Państwa, o nie włączyliśmy, Processing, proszę Państwa, jest tak włączone. Możemy sobie zwiększyć, zmniejszyć, nawet <laughs> powiększyć za dużo i tutaj będzie nas tego. Dobra. Myślę, że tak 46 to jest bardzo w porządku. Noise Gate, co tu jeszcze mamy? Kompresję, włączmy sobie i tak to słychać właśnie z tymi wszystkimi filtrami. Tak mnie dokładnie słychać. A gdy wyłączymy te wszystkie filtry, off, off i tutaj również off, wszystko powyłączane i tak mnie słychać bez tych wszystkich filtrów. Może podgłośmy sobie do 60 i jest moim zdaniem super. Mimo że urządzenia mają USB-C, niektóre wymagają jeszcze dodatkowego zasilania, wzmocnienia. Mam wrażenie, że ten tego nie potrzebuje, że jest wystarczająco pięknie brzmiący, ciepły, moim zdaniem bardzo dobry dźwięk. Wiadomo, że są urządzenia 5 razy droższe, które mogą zaproponować Ci jeszcze bardziej więcej i przepięknych szczegółów, ale Cena czyni cuda. Link w opisie. Polecam, pozdrawiam i szczęście zawitało w mym sercu.